Witajcie, jesteśmy w kuchni hotelu Sheraton, w kuchni restauracji inazia. Ze mną Marcin Sasin, szef, który dzisiaj pokaże kolejne danie.
Dzień dobry, dzień dobry, szef kuchni.
Nie ukrywam, że bardzo się cieszę, bo to będzie tofu z ryżem smażonym.
Z cebulką, z imbirem, z czosnkiem, no można powiedzieć taka klasyka.
Dużo znowu krojenia będzie.
Dużo krojenia, e, ryż będzie tym razem, e, zrobimy danie troszeczkę bardziej ostre, czyli będzie z taką pastą chili, e, ale jest to danie wegetariańskie, tak, bezmięsne, e, dużo smaków, bo i czosnek, i imbir, i dymka.
Mm. Ale to znowu są produkty, które można dostać koło domu, nie trzeba tego szukać.
Tak, w każdym tak naprawdę, w każdym, w każdym sklepie znajdziemy teraz tofu, tak? Nawet widziałem ostatnio, tak, i coraz tańsze, bo kiedyś tak naprawdę jeszcze kilka lat temu te tofu w związku z tym, że nie było aż tak popularne, to ten kawałek naprawdę kosztował bardzo drogo, tak?
Nawet w dyskontach jest i to nawet całkiem spory wybór. Mhm.
A teraz można ten, te dwieście gram kupić naprawdę w dobrej cenie.
Jak za zboże. A to soja przecież.
Właśnie. No właśnie.
Ty coś chciałeś o tofu opowiedzieć, że je się, jak w piekarniach się je produkuje.
Co chciałem, znaczy nie, dlaczego ci, nie, tak, ale dlaczego też jeszcze ch-, chciałem powiedzieć, dlaczego e, tak Chińczycy lubią te tofu. Bo nam się kojarzy, że w większości, no mi oczywiście nie, ale w większości ludzi w Polsce się kojarzy, że to jest bez smaku.
To się nawet nazywa tofu.
Tak, tofu, no ale to nie jest tofu.
<laughs>
A Chińczycy, mądry naród, e, oni określają tofu jako bardzo fajny produkt, który jest jak gąbka, który te wszystkie smaki, e, tak, e, i to powoduje, że jest pyszne, że jest smaczne, że w tych daniach e, e, bardzo się dobrze łączy.
Mhm. Absorbuje. I w wielu odsłonach też można je, go używać.
E, tak, nie możemy, musimy się na ten produkt spojrzeć, wykorzystać go.
Mhm.
Nie możemy tak go od razu odrzucać, bo a, bo nie smakuje, nie jest słone, nie jest, e, nie wiem, kwaśne, e, ale jest naprawdę zdrowe.
Może być, daj mi czas.
Tak, musimy się przyjrzeć każdemu, nie tylko tofu, a innym produktom, żeby zobaczyć, co z nich zrobić i gdzie można je wykorzystać.
<laughs> Tak jest. No to teraz po kolei, co my tutaj mamy, czego będziemy dzisiaj używać?
Ryż. E, e,
Zwykły biały, jakiś konkretny, jaśminowy, basmati?
my akurat, <laughs> nie, basmati bardziej kuchnia tutaj hinduska.
Okej.
My mamy ryż jaśminowy, tak?
Mhm.
Ryż jaśminowy, ale może być to też ryż biały, tak? Ryż biały.
Dobra.
Mamy tofu naturalne, będzie nam potrzebny czosnek, cała dymka, czyli cebulę użyjemy do smażenia, dymkę do, też do naszego dania, imbir, surowe jajko i <laughs> I chrupiąca, <laughs> ważne tak, chrupiąca, chrupiąca cebulka, czyli wcześniej ona była wysuszona jako taki element zaskoczenia w chińskim daniu.
Ważna rzecz. Z przypraw?
Z przypraw mamy pastę chili, pastę, pastę chili, sos sojowy i pieprz czarny.
Ryż widzę, że jest już ugotowany i tak go trzeba też przygotować wcześniej, tak?
Koniecznie.
Jakaś konkretna metoda przygotowywania ryżu? Żeby się nie kleił za bardzo.
Nie, teraz to już nie są te ryże co kiedyś, gdzie musieliśmy...
<laughs> To już nie są te ryże, co kiedyś.
<laughs> Nie, w sensie, że musieliśmy je parować. No i fajnie jest kupić ryż, który się nie klei, tak?
Mhm.
No musimy od ryż kupić odpowiedni, ponieważ inny ryż jest, będzie do risotta, inny ryż będzie, nie wiem, do innych potraw, tak? A tutaj w tej kuchni bardzo dobrze, żeby wybrać właśnie taki ryż nieklejący.
Dobra.
Na przykład, no ja użyłem tutaj jaśminowego, tak?
Dobrze, to teraz jak już wiesz, musisz mi powiedzieć, co mam robić, żebym nie zepsuła.
Co, co robimy? Tak.
Nawet prostego dania.
Nie, ab- absolutnie. Pokroimy tofu w kostkę.
To już myślę, że mogę przejąć od tego punktu.
Tak. E, I możemy dodać do naszego ryżu e, takie naturalne, ale możemy też, żeby się fajnie nam tutaj nic nie rozwalało w naszym daniu, e, podsmażymy trochę na, na głębokim tłuszczu.
Okej.
E, jeżeli chodzi o e, czosnek, ja lubię w takim ryżu w, w plasterki. Pokroimy czosnek e, w plasterki. Możemy... Raczej nie jestem za tym, żeby, ponieważ taka metoda jest, żeby ten czosnek, wiesz, zgnieść i później jak w kosteczkę kroimy albo w mniejsze kawałki, ale ja lubię na przykład, jeżeli w tych daniach mi się trafi na przykład taki smażony czosnek, to jest to dla mnie bardzo przyjemne.
Mhm.
Następnie imbir. Imbir już wiesz, jak obieramy, tak?
Łyżką.
Możemy łyżką, <laughs> możemy łyżką, ale też możemy, imbir też pokroimy. To zamienimy się może i ty byś, zobacz, tutaj troszeczkę...
A że już wrzucać, myślałam, że znowu musimy wszystko przygotować, nim w ogóle zaczniemy kucharzyć.
Nie, to już nie, to już, nie, nie, już, to już sobie, to już właśnie jest ten element przygotowania, tak?
Okej. No, powiedział, że zrobić i zrobił sam.
Nie, to będziesz już zaraz tutaj, zobacz.
Będę mieszać?
Tak, będziesz mieszała, niech ono się tak, tak delikatnie, niech nam się,
Dobra. To tofu nam się smaży trochę jak frytki.
troszeczkę tak, ale głównie dlatego to robimy, dlatego, nie, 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 niech zaraz jak się chwileczkę jakby zacznie się ścinać.
I trzeba mieszać, rozumiem, żeby to nie przywierało. Nie?
Głównie mi chodzi o to, że podczas smażenia tego szybkiego w woku, żeby te tofu zachowało, wiesz, swój kształt, tak, żeby nam się nie porozwalało podczas tego smażenia. Nie?
No właśnie, bo chciałam powiedzieć, bo nie powiedzieliśmy o tym, a może ty powiedz, że jak tofu się tworzy? Z soi, no to wiadomo, ale po nocach je robią, tak jak u nas bułki się piecze.
Tak. Tak, ponieważ żeby najważniejsze jest właśnie w tym tofu jest, żeby to było świeże, tak? Świeże, z dobrej jakości soi. No i tam w takich małych rzemieślniczych zakładach, ja może spróbuję, te tofu jest przygotowywane Podczas, podczas nocnej zmiany, żeby na rano w restauracjach e, kucharze mieli świeże, świeży produkt, tak?
Mhm. Tak, spróbuj.
O, tu już się tam zaczyna się... Dobrze, jeszcze chwilkę i powinno być e, dobrze. I co, to może Ci zostawię imbirek, który byś e, w plasterki.
Okej. No dobra.
I teraz... <laughs>
Skończyłam. Nie, tego już nie przekroję.
I teraz... Dobrze, i teraz mamy dymkę. O, to ja bym Cię poprosił tutaj do ryżu smażonego. E, potrzebujemy po prostu w... Ja Ci operuję tym małym nożykiem, ale tak sobie postanowiłem, że...
No dobra. Czekaj, to tak opierałeś ten nóż, tak? O, tak.
O, i leci. Też pamiętajmy o tym, przy tym tofu smażonym.
Będę fachowo siekać.
To nie jest fachowo.
Jak to nie? A jak jest fachowo?
Ja zaraz Ci pokażę, tylko wyłowię tofu, ponieważ te tofu musimy pamiętać o tym, że ono po wyciągnięciu z... Wiesz, tutaj nie zatrzymujemy smażenia, jak na przykład przy hartowaniu na przykład warzyw, tak?
Mhm.
Wczoraj na przykład gotowałem bób w domu. No i generalnie gdybyśmy go odstawili, gotujemy w gorącej wodzie bób, odstawiamy go i jeżeli go nie przelejemy zimną, gorącą wodą albo do lodu go nie włożymy, to tamten proces gotowania jeszcze w nim zachodzi.
Tak.
I z tofu jest też podobnie, nie możemy go zarumienić, e, zarumienić na maksa, tak na brązowo, ponieważ on jeszcze teraz przez kilka minut będzie, wiesz, jeszcze się smażył w środku. Że nie zatrzy- po wyciągnięciu z...
Czyli musi być takie niedosmażone.
Tak, i ono wtedy sobie ładnie tam dojdzie. Pokaż, pokażę, może nie mamy odpowiedniego może noża. Nóż powinien być taki do siekania, to musi być z brodą.
No tak, i tak opierasz i tak ten.
To z brodą, tak. I to musi być taki ruch posuwisto-zwrotny, to się nazywa. O. Widzisz, czyli do przodu takie kręcisz kółka.
No ja może poćwiczę w domu, a teraz będę tak jak laik.
Tak, dobrze, żeby się... Okej, niech tak będzie. Dobrze, i szybko cebulkę teraz akurat sobie w półkrążki pos... Tu wiesz, czym się różnią e, półkrążki od e, piórek, tak? Bo cebulę możemy pokroić w piórka i w piórka to tak.
No to jest piórka, to tak by było, nie?
A, widzę, że jest... A w półkrążki. Dobrze, i tu mamy tak. Mamy cebulkę, jest czosnek, jest imbir. Jest imbir, ja tu wyłączę naszą. I co, jajko trzeba by było wybić, żeby... O, wybijamy jajko, bo jest... Musimy nawet już sobie wcześniej wybić te...
Żebyśmy później już sobie nie zawracali głowy.
Gotowe.
Dobra, mamy tu pokrojone. Roztrzepiemy jajko. I co? Chyba mamy to. Zrobimy sobie troszeczkę porządku. Zobaczymy, czy mamy wszystkie składniki. I wtedy zaczniemy smażyć.
W łoku.
Czyli tak, e, zaczniemy od, e, zaczniemy od cebulki, czosnku, imbiru. E, później dodamy jajko, e, dodamy ryż, dodamy tofu, dodamy przyprawę, na koniec trochę chrupiącej cebulki i e, dymki damy tutaj połowę do środka, a połowę do dekoracji.
Czyli najpierw cebula, imbir, imbir, czosnek, jajko, a nie ryż najpierw?
Tak. Czosnek. Nie, jajko.
Jajko i od razu ryż.
Tak. Zaraz zobaczysz wszystko jak. Czyli co? Najważniejsze jest dla nas, żeby nam się rozgrzał wok wcześniej, tak?
Mhm.
To już mówiliśmy o tym. Wtedy podlewamy olejem i ty co, będziesz mi dorzucała?
Dobra.
Eee, trzy minuty, tak?
Trzy, cztery, trzy, cztery.
Znowu trzy minuty. Czekaj, bo to mi się tak, ciach, ciach, ciach.
Mów start.
Dobra, czyli co? Dajemy, dodajemy cebulkę. Dodajemy cebulkę. Dobra, nam się smaży i od razu możemy dawać e, imbir, czosnek, tak?
Imbir?
Dobra, to nam się wszystko, smak nam się uwalnia. Dobrze, tu jeszcze troszeczkę podlejemy. Okay.
A tu mi zostało trochę.
E, to możesz dodać, nie ma problemu. Im więcej tutaj. Dobra, i dodajemy, dodajemy jajko.
Jajko.
Wlewamy jajko. Dobra. I zobacz.
I ryż od razu?
Nie, nie, musi, jajko nam musi się ściąć, zobacz.
Wciąć. Okej.
Jajko nam musi się ściąć.
Okay. Taka niegotowa jajecznica.
No można tak powiedzieć. I teraz zobacz. I teraz za chwilę. E, I teraz dodajesz tak, ryż. O, i zobacz. I wtedy ryż ugniatamy. Zobacz, tu nam się, zobacz, nic nie przypala.
Mhm.
Bo jakbyśmy bez tego jajka dodali, to by nam to się, widzisz, jajko nam się... Dobra.
Kiedy sosy jakieś? Jeszcze nie?
E, jeszcze nie. Na chwilę niech się ryż nam, wiesz, e, zrobi, e, troszeczkę się ogrzeje.
Mhm.
I wtedy na pewno pierwsze co dodamy ostrej przyprawy, tak? Ostrej przyprawy na początek dodamy. I teraz dodamy tofu, tak?
Czemu ostra przyprawa na początek?
Przed, bo chciałbym, żeby ryż, jakby ten ostrość otuliła nam ryż, a nie później się połączyła, wiesz, z tofu. Dobra? To...
Ostrość otuliła ryż, można dodawać tofu.
Tak. Możemy dodawać tofu.
Ładne. <laughs>
Tak sobie to wymyśliłem.
Nie no, bardzo fajnie.
Dobrze, tu mamy. I teraz co?
Dymkę?
E, za chwilę dymkę na sam koniec.
Okej.
E, potrzebujemy troszeczkę pieprzu, delikatnie. Nawet możemy dać troszeczkę cukru i sosu sojowego, byś troszeczkę...
Cukru? To jest sos sojowy, dobrze pamiętam. Żebym teraz nie popsuła.
To jest sos. Dobra, może jeszcze za chwilę. Dobra, i teraz możemy dodać dymkę e, i tą chrupiącą cebulkę.
Całą?
E, połowę, bo połowę będzie jeszcze do dekoracji na... Dobra.
No, dodałam trochę mniej niż połowę.
Dobra, i teraz tak. Proszę bardzo, spróbujemy. Co tam się tu wydarzyło z tym ryżem? Mm, nawet jeszcze mógłbym troszeczkę sosu sojowego.
Nie wiem, dla mnie super. <laughs>
I jedno tofu wyskoczyło.
Się marnuje tofu. Tofu marnować.
E, poprosimy, poprosimy miskę. I co, tu już sobie woka. Ciekawe, ile nam to czasu zajęło. Musimy włączać sobie.
Znowu nie liczyliśmy. Ale myślę, że też to maksymalnie cztery minuty.
Myślę, że znowu. Dobra, uwielbiam. Uwielbiam, jest to, wiesz, jest ostro.
Powiem Ci, że ostrość zdecydowanie otuliła ryż.
<laughs> Czuć, tak?
Mhm. Ale tak okej.
Dobra, mamy tofu. I teraz
A ja jestem mięczakiem, jeżeli chodzi o ostre przyprawy, więc podejrzewam, że niektórzy by sobie jeszcze dodali. No ślicznie. I smacznie.
jest smaczny przede wszystkim. Hmm.
Dawaj.
<laughs> Czyli tak, ryż smażony z tofu, e, z ostrą przyprawą, z warzywami. Życzymy smacznego.